Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na Testy T V i kolejny sprzęt, który próbuje, próbuje naśladować Ambilight Philipsa. Zobaczcie, Lytmi Neo, tak się nazywa ten zestaw. Myślę, że to będzie chyba najlepsze, co do tej pory widziałem. Opakowanie. Opakowanie doszło do nas prosto z Chin. Support cztery K sześćdziesiąt herców. Black Bar Auto Refill, czyli kontrola przez aplikację i zero latency, czyli zerowe opóźnienie. Zobaczymy, czy tak jest naprawdę. Cóż tu mamy? Mamy nasz, nasz sprzęt. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy trzy diody, a z tyłu mamy H D M I. Wejście, wyjście, dwa porty U S B do wpięcia naszych LEDów i zasilanie. Tu jest jeszcze reset. To jest jedna pianka. Teraz na początku tak się zdziwiłem, mówię, co to jest, co to jest? A tutaj jest to zrobione naprawdę ciekawie, ponieważ to są prowadniki takie, które się przykleja do telewizora, bo jeśli ktoś miał do czynienia z jakim, jakimikolwiek listwami LEDowymi, to z nimi zawsze jest problem, jak to przykleić, a szczególnie na narożnikach naszych telewizorów. Tutaj pomyślano i o tym, czyli to jest cały zestaw do przyklejania i do tego są jeszcze dwie taśmy. Zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. Jest jeszcze zasilacz i jest taki metrowy kabel, może troszeczkę dłuższy, kabel H D M I. Czyli H D M I duże na H D M I duże. Dobra, i teraz sama listwa LEDowa. Ona jest włożona do takiego profila silikonowego. Tutaj ten profil jest trójkątny, tutaj jest on półokrągły. To wszystko jest takie bardzo mięciutkie. Jest tutaj oznaczone również, że możemy to ciąć, bo trzeba będzie to dociąć, w zależności oczywiście od telewizora, od wielkości telewizora, który mamy. I podłączamy to na przewody U S B. Wkładamy to do portu U S B. Ciekawie, nie? Zrobiony ten profil. No przynajmniej pierwszy raz widzę takiego grubasa normalnie, no bo to jest aż dziwnie wyglądające, że to jest tak grube.
Diody oczywiście A R G B, czyli i biały kolor, i R G B. Jest oczywiście instrukcja. No i co? Teraz w takim razie udam się do... Może tym razem założymy to w domu i może nie będę korzystał z jakiejś białej ściany, tylko właśnie założymy to w takim normalnym środowisku i tam będziemy mieli chyba, słuchajcie, kawałek cegły, kawałek mebla. Zobaczymy, jak to zda egzamin w takich warunkach nie labor- laboratoryjnych, że tak powiem, tylko w normalnych warunkach domowych. Pakuję to w takim razie, montuję i pokażę Wam, jak to już będzie zamontowane i opowiem. Zobaczycie również, jak to po prostu będzie działało. Ale ja widziałem w sieci już filmy i jestem pełen nadziei, że to będzie jedno z najlepszych rozwiązań. No i zobaczcie, Neo Lytmi zainstalowane. No i zobaczcie, że montaż tego jest banalnie prosty. Przyklejamy te tworzywowe prowadniki, wklikujemy. Tutaj może zdejmę na przykład jeden kawałek naszego L E D a. Wkładamy go, wklikujemy i to się naprawdę elegancko trzyma. I same L E D y również, zobaczcie, że one są wtedy ułożone po ukosie. Tutaj, jak widać, jest prawa, nie, przepraszam, lewa i górna, a tutaj jest dolna i prawa. Także to są te dwa profile. Nasz nadajnik, mamy wpięty odbiór, czy nadawanie odbiór, dwa przewody U S B i zasilanie. I to jest wszystko podpięte z tyłu telewizora. Sorry, tu już kurz sięgnął. I to wszystko, co musimy zrobić. Pilot w rękę, uruchamiam zarówno soundbar, jak i telewizor. No i zaraz zobaczycie, że również odpali się podświetlenie tylne. I o to chodzi. Dobra. Włączamy jeszcze dźwięk. I praktycznie tym pilotem jestem w stanie wykorzystać tutaj wszystkie, dosłownie wszystkie funkcje. I teraz jeszcze zauważcie, że mamy podświetlenie. W pokoju jest światło górne, jest, są jeszcze dwa światła z tyłu kamery. No i w takim razie weźmy sobie, widać, że tutaj już się to wszystko zmienia. I weźmy sobie YouTube i możemy sprawdzać.
Proszę bardzo. Pamiętajcie, że jeszcze jest oświetlenie w pokoju włączone. Tak to wygląda. Co ważne, zobaczcie, że jest to naprawdę mega, mega responsywne. I w takim razie może jeszcze wyłączę oświetlenie tutaj z tyłu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w, w zupełnej ciemności. Daje rady, prawda? No myślę, że naprawdę efekt jest niesamowity. Zapalimy oświetlenie jeszcze, bo ono w sumie tutaj jakiejś wielkiej różnicy nie robi. Jeszcze Wam jedną rzecz pokażę, ponieważ teraz zauważcie, że kolor idzie po krawędzi zewnętrznej, czyli jest jakby wszędzie. Weźmy sobie tutaj e, jakiś e, film, e, gdzie byłyby pasy czerni u góry i na dole. I teraz zauważcie, że mimo pasa czerni obraz jest i tak przechwytywany wtedy z krawędzi tutaj tej, która widać. No i rzecz ostatnia, czyli telefon w rękę i spróbujemy tu jeszcze tym trochę posterować. Aplikacja Lytmi jest już tutaj wszystko do, dodane. Mogę to oczywiście włączyć, wyłączyć i może przejdźmy z powrotem do tamtego testu. On był lep-, lepszy, jeśli chodzi o kolorystykę. Aktualnie jest ustawione tutaj, zobaczcie, również jasność. Możemy sobie to ściemnić, samo podświetlenie, albo damy teraz na fulla, żeby świeciło naprawdę mocno. Teraz jest tryb wideo, mamy tryb screen Mamy tryb Music. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A jeśli chodzi jeszcze tutaj o grabowanie ekranu, mamy słabe, normalne i jeszcze szybkie czy mocne. To może przejdziemy jeszcze raz do tamtego. Tutaj było to naprawdę dobrze widoczne. O właśnie. Czyli jak widać, jest to naprawdę szybkie. Możemy oczywiście pobawić się tutaj po różnych, różnych scenach, typu e, jakieś tam tęcze, ogień. Tu jest do czytania. Mamy fajerwerki, mamy stars i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie będę przechodził przez to wszystko. E, możemy również ustawiać po prostu kolor. Chcemy mieć czerwony, to mamy czerwony. Chcemy mieć, nie wiem, żółty, to mamy żółty, niebieski, fioletowy i tak dalej. Zauważcie też, że kiedy jest czarny ekran, to faktycznie te, tego podświetlenia jest bardzo, bardzo mało. I to też jest fajna sprawa, że te podświetlenie wtedy absolutnie nie razi. Kiedy ma być czarno, to po prostu jest czarno. Te diody zupełnie są wyłączone. A kiedy ma być jasno, no to naprawdę to się pojawia wszystko dookoła i robi robotę to podświetlenie, prawda? Ok, i jeszcze może weźmy sobie tutaj takie standardowe, na maksa standardowe. Szukaj, jeszcze raz Ambilight Test. I to podstawowe. Zobaczcie, tutaj mamy białe i za chwilę kilka kolorów różnych. Jak to wygląda.
Pojedyncze kolory i tutaj myślę, że to też będzie ciekawe. Proszę bardzo, te obracające się tęcze to też mega dobrze pokazuje, jak to naprawdę doskonale działa. Także ode mnie wielka, wielka, normalnie wielki kciuk do góry, bo robi to niesamowitą robotę i faktycznie ten efekt jest dużo, dużo, dużo lepszy niż bez tego tylnego podświetlenia. Tyle na dzisiaj. Widzimy się już niedługo. Na razie, cześć.